Dzień dobry, ja nazywam się Anna Maria Bilkiewicz Pawelec, jestem lekarzem okulistą i chirurgiem okuloplastycznym. Chciałam wszystkich lekarzy bardzo serdecznie zaprosić na kursy praktyczne usuwania drobnych zmian i podstaw blefaroplastyki. Nasze kursy opracowane są na modelach zwierzęcych w szpitalu Eskulap. Wszystkich lekarzy, którzy chcieliby udoskonalić swoje umiejętności chirurgiczne, jak również dowiedzieć się, w jaki sposób przeprowadzać blefaroplastykę, zapraszam bardzo serdecznie na kursy. Więcej informacji możecie Państwo uzyskać na stronie w w w kropka powieki kropka p l w zakładce kursy. Zapraszam.